Vi, namierzyłam skradzione leki. Są w Kabuki w jakimś mieszkaniu. Niestety nie wiem, na kogo możesz się tam natknąć, więc uważaj. Odzyskaj leki, a Reaperzy się odwdzięczą. Więcej o tym, dlaczego leki giną, w załączniku.
No nie kumam tego, stary, no. Myślę i myślę i cholera nie kumam.
Ale czego?
W śmietnikach jest tyle żarcia. Dobrego żarcia. Czemu nam go po prostu nie dadzą, skoro go nie chcą, co?
Proste, bo się nas brzydzą.
Ty, a to wycie w nocy?
Jakby go zarzynali. Ciszej, ciszej. Policji nie wezwiesz, bo się tylko Tigersi wkurwią.
Ta, a ich samych strach o pomoc prosić. Się potem odwdzięczaj do końca życia.
Ale coś trzeba zrobić. Przecież tak nie może być.
Aha.
Stój!
Jasne, tylko ostrożnie z tą spluwą.
Jak mnie namierzyłeś? Miałeś się kurwa nie ruszać.
To nic osobistego, jestem tu na zlecenie fiksera. Oddaj skradzione leki i mnie tu nie ma.
Skradzione. Skradzione? <laughs> Ten baloperidol nie działa. Więc kto tu jest okradany, co? Posłuchaj mnie. Prawdziwi złodzieje to riperzy.
Baloperidol? Masz cyberpsychozę?
Nie jestem jebanym świrem!
Spokojnie.
Zamknij się i wypierdalaj.
Oddaj mi leki. Nie są ci potrzebne, skoro nie działają.
Jesteś taki sam jak oni. Riperzy, politycy, taki sam jak ten jebany Holt.
Znalazłbym kilka różnic.
Zamknij się. Ten skurwiel upierdolił fundusze na badania. Ma w dupie chorych. Ale już niedługo. Dorwę go. Zabiję.
Militech HKS-47 z wzmocnieniem polimerowym. Byłeś żołnierzem.
Trzecia dywizja lekka, 155. Pułk Piechoty Militechu. 7 pieprzonych lat w dżungli. Wszystko było prostsze.
Do czasu, aż wykryli chorobę.
Wyrzucili mnie jak jakiegoś śmiecia.
To nie powód, żebyś został terrorystą. Gdzie walczyłeś?
W Brazylii. Pamiętam wszystko. Kurz na twarzy, ubrania klejące się do skóry. To jest jak braindance, który się zaciął.
Ciągle wraca.
Tylko bez tej adrenaliny. Bez przyjaciół. Całe to braterstwo. Szybko o mnie zapomnieli.
Rozumiem twój gniew. Czujesz, że wszyscy cię oszukali.
Nie tylko mnie!
Wiem, ale jeśli zabijesz Holta, to tacy jak ty będą mieli tylko gorzej. Zacznie się nagonka.
Zostaw mnie.
Wiesz, że nie mogę wyjść bez leków.
Bierz się. Chcę być sam.
Biedny skurwiel.
Dobrze wiesz, że cyberpsychoza to wyrok. Nie jestem w stanie mu pomóc.
Ty nie, ale Arasaka, Militech, Biotechnika, Kang Tao. Mam wymieniać dalej?
Najwyraźniej im się nie opłaca.
A może ten pomysł z zabójstwem Holta nie był taki zły? Przynajmniej kilka osób by się wkurwiło.
Wkurwiłoby się. I co dalej?
Lepsze to niż chowanie głowy w piasek.
Aha. No pięknie.
Masz fajki?
Dzięki, Vi. Nie mogło być łatwo, ale wykonałeś zadanie. Zamykam kontrakt.
욕망으로 가득한 간지러운 모든 곳을 해소하기 위해 어떤 일이든 할 것입니다. 왓슨 레드 퓨얼 바로 WS에서 확인합니다.
Nie liczy się, skąd przychodzisz. Liczy się, w jaki sposób idziesz. Night City. Miasto snów.